Hej wszystkim, z tej strony Łukasz, jest piątek i zapraszam Was do typu dnia. Dzisiaj opowiem Wam o meczu trzeciej ligi niemieckiej pomiędzy Magdeburgiem a Erfurtem. Spotkanie zostanie rozegrane w sobotę dwudziestego dziewiątego lipca o godzinie czternastej, czyli jutro. Ubiegły sezon Magdeburg zakończył na czwartym miejscu. Jeśli chodzi o mecze w domu, dziesięć razy wygrywał, cztery razy remisował i pięć razy przegrywał. Zdobył dwadzieścia sześć bramek i stracił siedemnaście. Erfurt zaś zakończył rozgrywki na miejscu czternastym. W meczach wyjazdowych sześć razy wygrywał, sześć razy remisował i siedem razy przegrywał. Bilans bramkowy dla Erfurtu na wyjazdach to szesnaście bramek strzelonych i dwadzieścia trzy stracone. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami typem Kobry tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Tak wiem, ostatnio sporo wykorzystujemy jego typów, no ale skoro się sprawdzają, to, to myślę, że warto. Według Kobry tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem w tym spotkaniu wygra Magdeburg. Kurs na taki zakład wynosi jeden osiemdziesiąt cztery. Kobra na mecze trzeciej ligi niemieckiej dodał już czterdzieści jeden typów. Uzyskał na nich yield na poziomie trzydziestu trzech procent i skuteczność na poziomie siedemdziesięciu trzech procent. Po więcej skutecznych i darmowych typów zapraszam Was na stronę protipster kropka p l. Nie zapomnijcie publikować u nas własne typy i tworzyć z tych typów kupony. Dzięki temu, że dodajecie typy, my mamy z czego wybierać, a dzięki temu, że dodajecie kupony, możecie na tym zarabiać. Za każdy kupon z trzema typami płacimy prawdziwymi pieniędzmi. Oczywiście kupon musi wejść. Trzymajcie się i powodzenia.